Cześć, witam się dzisiaj z Wami z Alei Racowickich. Tym razem nie będzie to odcinek historyczny. Innym razem. Dzisiaj powiem Wam o zieleni, o bardzo ciekawych drzewach, które będą usunięte w związku z przebudową tej ulicy, poszerzaniu jej do 3 pasów. I troszeczkę takiej mojej osobistej refleksji na temat tego, co miasto planuje. Mam na myśli poszerzanie ulicy kosztem drzew. Nie byle jakich drzew, bo wyjątkowo starych już dębów kolumnowych. Zapraszam na film. Dla tych, którzy nie są z Lublina, krótki rys. Aleje Racławickie jest to taka główna oś Śródmieścia. Jest to, można powiedzieć, reprezentacyjna ulica, która od wielu, wielu lat jest główną osią dojazdu do centrum. Te drzewa, które widzicie, to są dęby kolumnowe i jest to jedyna w Polsce aleja dębów kolumnowych w mieście. Te drzewa zostały wyhodowane, stworzone w Instytucie Jung w Puławach. Oni się zajmują różnymi takimi właśnie rzeczami, rośliny i tak dalej. No i posadzone one zostały w okresie przedwojennym, jeszcze na zdjęciach z czasów okupacji. Można zobaczyć, jak małe są te dęby. No w tej chwili są to już piękne, dorosłe drzewa, które niestety mają być usunięte. No pewnie nie wszystkie, ale większość z nich ze względu na budowę ulicy. Ten specjalny gatunek dębów kolumnowych został stworzony właśnie w instytucie specjalnie dla miasta, dla obszaru miejskiego na terenie Wyżyny Lubelskiej, czyli uwzględniono warunki klimatyczne, warunki wilgotnościowe, warunki glebowe, no i oczywiście specyfikę miasta. Mam na myśli jego mikroklimat. No i to był taki eksperyment. One, jak widać, się pięknie utrzymały.
Te dęby się utrzymały, przetrwały dwie rozbudowy Alei Racowickich, ponieważ ta ulica była poszerzana na przełomie lat 50., 60. I zobaczcie proszę, jaką mamy piękną dębową aleję. Jedyna w Polsce aleja dębów kolumnowych. Z prawej strony macie małe drzewka, to jest to, w jakim kierunku teraz idą miasta w Polsce. No niestety drzewa w donicach nie mają przyszłości, przemarzają, więc tak to wygląda. Dlaczego poszerzanie Alei Racowickich to jest zły pomysł? Moim zdaniem to jest zły pomysł, już mówię dlaczego. Przede wszystkim miasta na świecie, miasta kultury zachodniej, idą w innym kierunku. Przede wszystkim to jest teraz tendencja do usuwania samochodów indywidualnych z centrum kosztem przywracania przestrzeni dla mieszkańców, wprowadzania zieleni na terenach, gdzie były na przykład asfalt, gdzie była szersza ulica. Natomiast w Lublinie jest tendencja odwrotna. Poszerzanie Alei Racowickich niewiele pomoże. Korki jak były, tak będą. Po prostu musi być mniej samochodów. Spójrzcie proszę, dla tych, którzy nie jesteście z Lublina, dodam, że właśnie trolejbus pojechał w stronę centrum i spójrzcie proszę, że jeżeli będzie ulica poszerzona, to tak naprawdę niewiele się zmieni, ponieważ te samochody będą blokowały się na skrzyżowaniu, które tam dalej widzicie. Jest to skrzyżowanie ulicy Lipowej z Alejami Racowickimi. Zamiast trzech pasów nagle znowu zrobią się dwa pasy. Krakowskiego Przedmieścia się ruszyć nie da, nie da się go wyburzyć, więc ten ruch on po prostu zostanie przeniesiony w inne miejsce. Nie rozwiąże to problemów korków, poszerzanie Alei Racowickich. Wystarczy wprowadzić buspas na całej długości Alei Racowickich, wprowadzić rozwiązania biletowe dla kierowców z Lublina, tak żeby zachęcić mieszkańców do korzystania z komunikacji zbiorowej i po kłopocie. Jest sobota, ruch jest mały, tutaj ruch jest tylko w godzinach szczytu, a później jest piękna zielona aleja, zwłaszcza w lecie.
Dlaczego drzewa są tak ważne w centrum miasta? Przede wszystkim zmniejszają ilość kurzu. Lublin ma problemy z pyłami zawieszonymi, z kurzami. Po prostu jest susza. Redukują hałas dosyć mocno. Przede wszystkim produkują tlen. Zacieniają chodniki. Wprowadzają też mikroklimat, troszeczkę studzą miasto. Aleje Racławickie, zielone Aleje Racławickie działają jak taka chłodnica, która troszeczkę tego ciepła zabiera, ponieważ po mojej lewej stronie, spójrzcie proszę, znajduje się patelnia, tak zwane CSK, dla starszych mieszkańców teatrwbudowie. Jako ciekawostkę dodam, że był to najdłużej budowany teatr na świecie. W lecie na tym placu, mimo że jest z jasnego kamienia, jest straszna patelnia. Tutaj temperatury naprawdę osiągają 40-50 stopni przy powierzchni. Więc jest to teren, który się bardzo mocno nagrzewa. Na jednym z filmów pokazywałem wam, jak w Oslo zostały rozwiązane problemy z korkami. Myślę, że Lublin też mógłby pójść w tym kierunku, w kierunku transportu zbiorowego, tym bardziej, że widzicie, tych autobusów na Alejach Racławickich naprawdę nie brakuje. Mamy świetny tabor, nowoczesną komunikację. Aleje Racławickie, jest tutaj dużo linii autobusowych, trolejbusowych i naprawdę nie musi być tutaj taki ruch samochodów indywidualnych na alejach, więc uważam, że poszerzanie nie ma sensu, wystarczy zrobić buspas, tak jak 44 jedzie teraz i to w zupełności moim zdaniem wystarczy. Kończę, bo mnie zaraz rozjedzie. Kończąc, chciałbym powiedzieć jeszcze, że drzewa, które zostaną usunięte, mam na myśli te dęby, konkretnie ten gatunek, nie dożyjemy, kiedy nowe drzewa urosną. Po prostu to drzewo wymaga czasu, ludzie tyle lat nie żyją, no niestety, ale jedna błędna decyzja i tyle lat w plecy. Na starych zdjęciach, które wrzucę, zobaczycie, jakie te drzewa były małe w czasach okupacji niemieckiej. Może to da do myślenia. A naprawdę, transport zbiorowy jest przyszłością każdego miasta. Nie dajmy sobie wcisnąć kitu, że poszerzanie ulicy rozwiązuje korki. Nie tędy droga, kraje zachodnie już to dawno przerabiały i dawno wycofały się z tych głupich pomysłów.